Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj jest sobota, trzydziesty pierwszy, trzydziesty pierwszy sierpnia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zakładam kaptur na głowę, bo jest zimno. Gdy kosiłem tą trawę, to tego nie wyczuwałem, ale teraz mi się zimno zrobiło. Na wszelki wypadek wziąłem bluzę z kapturem. No tu jest mój środek transportu, aby tą usieczoną gorczycę zawieźć moim parzystokopytnym. No teraz ta gorczyca mi odskoczyła, bo była bardzo mała. Nawet mówiłem w jednym nagraniu, że mam gorczycę prawie po kostki i kwitnie. No niestety teraz ładnie odskoczyła, ale pszczoły tego nie oblatują. To jest dziwne. Już się wysypuje. No ja przyjechałem, no tu jest rzadsza. Ja przyjechałem yy, samochodem, zrobiłem z niego kombi, potem gorczycę, no bo jestem po tym wypadku, co uderzyłem głową w beton. No niestety nadal mi nie da się ciągnikiem jeździć, bo tak mi kurczę szumi w głowie, że to jest nie do wytrzymania, chcę głowę mi rozwalić. I po prostu dzisiaj zacząłem moim parzystokopytnym, zacząłem po prostu samochodem wozić. Tu jest, drodzy Państwo, moja rzepa. Popatrzcie się, jak dobrze wygląda. No już dostała saletrę. No i będą mieć kuski do jedzenia. A wiecie o tym? Popatrzcie się, jak ja równo tą rzepę usiał. Jeszcze mi nigdy się tak nie udało. No ale już dawno, dawno rzepy nie siałem. A teraz wczesne żniwa. Można sobie było na to pozwolić. No, zanosi się, że w listopadzie będzie piękna robota przy rzepie. Już yy, z ziemi jest. No, będę używał. Wiecie doskonale o tym, że kto je rzepę, to ma krzepę. No bo rzepa ma dużo pierwiastków. Ona się zalicza do roślin z, do kapustowatych, a kapusta wiecie jaka zdrowa. No tu jest gorczyca całkiem wysypana i ja się właśnie nie orientuję, gdy taką wysypaną przyłożę, czy to mi nie będzie później na wiosnę w owsie rosło.
Wiadomo, jest chwastoks, no ale lepiej byłoby bez chwastoksu sprawę załatwić. No i wracam do mojej limuzyny. Proszę Państwa, tam na niebie, nie wiem czy to zobaczy, jeszcze księżyc się tli. To chyba się nazywa, nie mam pojęcia, czy on kończy swoją funkcję, czy zaczyna. Za tymi drzewami czerwień wschodzącego słońca. I tak wygląda, proszę Państwa, te nasze podkarpackie żyzne ziemie, gdzie tu w dawnych czasach za tej niedobrej komuny rósł, rósł chleb. No ale teraz będziemy mieli chleb na półkach sklepowych. Będą nam hodować różne chrobaki i tym paskudztwem nas tuczyć.